Jakie konsekwencje mogą wywołać błędy w skierowaniu na badania lekarskie? Na podstawie skierowania na badania lekarskie lekarz kieruje pracownika na badania, a na podstawie wyników tych badań wystawia orzeczenie lekarskie. Na skierowaniu oprócz rodzaju badania i stanowiska pracy należy zamieścić również listę czynników szkodliwych oraz uciążliwych na danym stanowisku pracy. Ograniczenie liczby czynników na skierowaniu zmniejsza liczbę wykonanych badań. Nieokreślenie wszystkich czynników szkodliwych i uciążliwych na skierowaniu na badania lekarskie może spowodować odpowiedzialność cywilną lub karną, szczególnie w sytuacji, gdy dojdzie do wypadku przy pracy lub gdy zostanie stwierdzona u pracownika choroba zawodowa. Dopuszczenie do pracy pracownika bez pełnego kompletu badań jest równoznaczne z dopuszczeniem pracownika do pracy bez aktualnych badań i orzeczenia lekarskiego. Działanie stanowi wykroczenie przeciwko prawom pracownika, a dodatkowo kto jest odpowiedzialny za przepisy B H P w firmie, ale nie przestrzega i nie wypełnia podstawowych obowiązków przepisów B H P, jest zagrożony karą pozbawienia wolności do lat trzech, gdy naraża zdrowie i życie pracownika.